No szczęść Boże! Dzisiaj przeżywamy czwartą niedzielę Wielkiego Postu, niedzielę Letare, niedzielę radości. Pan Bóg chce nam pokazać, że czas do świąt Zmartwychwstania Jego Syna jest już coraz bliższy. Dlatego mamy się radować, radować się właśnie tym, że święta Zmartwychwstania naszego Pana są coraz bliżej. Ale dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami właśnie tym czasem pustyni. Ostatnio mówiłem Wam właśnie o, o tym, że dla mnie osobiście czas Wielkiego Postu to czas wyjścia na pustynię. A dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, podzielić się z Wami owocami tego wyjścia na pustynię, bo ja już te owoce też widzę i też ich doświadczam i chcę się z Wami podzielić, może, może macie podobnie. Przede wszystkim ten czas pustyni to dla mnie czas niesamowitego wyciszenia i pokoju serca. To, to się daje od razu wyczuć, że moje serce jest przepełnione pokojem, ale też i właśnie taką radością. Nie, nie tylko dlatego, że dzisiaj niedziela radości, ale ogólnie ten czas jest takim czasem radosnym. Ale też w zeszłym tygodniu pojawiło mi się coś takiego, co, czego się nie spodziewałem. To pojawiło się w tym czasie pustyni takie niesamowite pragnienie nieba. Nie pragnienie śmierci, to, to żebyście mnie dobrze zrozumieli, tylko właśnie takie pragnienie nieba. Kiedy byłem właśnie w środę na pogrzebie świętej pamięci Marty z naszej wspólnoty, która odeszła w bardzo młodym wieku, ale właśnie w czasie tego pogrzebu to właśnie doświadczyłem tego, że, że pragnę nieba. I myślę, że wiele osób, które było w środę w Żukowie na, na tej mszy świętej pogrzebowej, to może coś podobnego też doświadczyło, bo jestem głęboko przekonany, wierzę w to głęboko, że Marta jest już w niebie. I, i właśnie w czasie tej modlitwy to, to takie pragnienie nieba też zagościło w moim sercu i zacząłem jej zazdrościć, że, że ona właśnie już jest tam, a, a ja jeszcze jestem tutaj. Więc kochani, właśnie niech ten czas Wielkiego Postu, czas wyjścia na pustynię będzie dla każdego z nas czasem pragnienia nieba, takiego rozbudzenia tego pragnienia na nowo w naszych sercach. Będę się o to modlił też i w waszej intencji, w, w tym, w, o to, żebyście właśnie w tym czasie też takiego pragnienia nieba doświadczyli, ale żeby to pragnienie nie gasło, żeby to pragnienie było cały czas obecne. Także błogosławionej niedzieli Wam życzę i błogosławionego wyjść, czasu wyjścia na pustynię i, i tego czasu, tego pięknego czasu Wam życzę, żebyście właśnie tak doświadczali Bożej obecności w takim pragnieniu nieba. Niech Wam Pan Bóg błogosławi na cały tydzień, ale też i na cały Wielki Post. I do następnego. Szczęść Boże.